W górę, jak lubicie choroby, nie musicie chodzić do szkoły.
Siemano widzowie, witam was w następnym odcinku na kanale. Dzisiaj z serwera Klasio i z nami, ze mną jest Mikołaj i Klasio.
X D. Miko... Klasio, siema, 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 siema.
Ale ja, ja, ja to jest za dużo tych pereł ci powiem, za dużo.
Ty, ziomek z tridentem.
Trident masz?
Ziomek z tridentem.
Bo ja wiem, jak się nazywa ten enchant, channeling, szukaj channeling trójki. Channeling trzy, to będzie, że możesz latać z trójzębem.
Szyb. Umiesz zgrabiać trójząb. I byłeś...
Możesz odpalić ten wagonik. Już
No,
Czekaj.
ładuj go i, i odpalaj.
dajcie suba i łapkę dzisiaj, nie, bo dzisiaj powiem.
Czekaj, bo muszę zabić yy, ziomka z trójdentem, bo mi zabije tego. Gdzie jesteś?
No ja jestem przy farmie.
To znaczy, ja mówię o... Kurde, co za gbur, nie dał trójzęba. Dobra, to ja no, go podprowadzę.
Halo Endermany, chodźcie do mnie. Dobrze. No ja już czterdziesty poziom mam, jak widzicie. Tylko musiałbym je wysprzątać, tak widzowie wam powiem, żeby wam pokazać, jak to wygląda.
Nie, nie, nie.
Tak to wygląda. Widzicie, spadają stamtąd z gór. No odsuńcie się, bo ja tu widzom pokazuję. No.
Nie no, ty villagerze. Wskakuj do wagona.
Skakuj do was. Ej, tu jest tyle pereł, że normalnie nie wiem, co z nimi zrobić.
Do wagona!
To jest... Paweł, ty musisz coś z tymi, tymi zrobić z tymi. I weź mi na priv napisz swój kanał, bo ty zmieniłeś nazwę.
Klasie po prostu. No zabuduj go, Miki.
Klasio?
No, Klasio kropka p l.
No właśnie nie mam teraz bloków.
Kurde, to... Ej, to masz dirta, masz dirta.
Okej.
Weźcie mi, idźcie z tymi perłami. Boże.
To jest.
Co, tyle tu pereł leży, że normalnie...
Chodź tu. Ej! O, dobra.
Ej, czekajcie chłopaki.
Dubi, duba, dubi, duba, du.
Bo ja...
Cała zbroja, jak widzicie, już ma mendingu, nie?
To mnie przez chwilę nie będzie.
Ej, Mikołaj już jest ten w wagonie.
To są...
Dobra, to ja poczekam.
Czemu wyszedł?
Bo ma Z W. Nie słyszałeś?
Ale nie, odpal go, odpal go. Odpal go, żeby tam już sobie pojechał.
No leć, villagerze, twój to twój nowy dom. O, o, ty śmieciu!
Macie go?
Nie będziesz ode mnie szybszy! No nie.
Już jest u was? U nas? Tam w tej, tym?
No leci właśnie do rozmnażarki villagerów.
Rozmnaż... Jak to brzmi? Rozmnażarka villagerów! Ej, ja nie wiem. Ja się cieszę, że tego nie widzę. Co byście tam porobili? Dajcie im name tagi, dajcie im name tagi. Czyli Marcin, Marek.
Co jest? Co do cholery? Dlaczego tutaj coś śmierdzi? A, to jest sen.
Czemu tu jest tyle pereł?
Co się... Mikołaj! Kurde! Ustaku! Nie! Jaki mi... Ja, ja cię tu... Mikołaj by umarł!
Co kto?
Tutaj nie dość, że... Żeś go tak, yy, tak te tory poprowadził, że zaczął się dusić w bloku, to jeszcze kurde creeper koło niego w dół. I żyje! Twardziel!
Co mnie bijecie? sześćdziesiąty poziom mam. Prawie. Pi- Zaraz sześćdziesiąty poziom, zaraz sześćdziesiąty poziom. Jeszcze chwila. Niech ta chwila wiecznie trwa. Ej, a wyobraź sobie, jakbyś bił tym mieczem z grabieżem i te perły by leciały? sześćdziesiąty poziom, robi siedemdziesiąty.
Kurde, ale dziura.
sześćdziesiąty poziom, robi siedemdziesiąty. No ja to robię.
Oliver, po co ci to?
Bo, bo chcę mieć największy poziom na serwerze. Ja chyba już mam największy poziom na serwerze. Nie? I który masz poziom?
Nie!
O! Wiesz, co się zrobi... stało? Nie, ale zawał miałem. Jaki zawał? Bez przypadek perłę wyciągłem i mi perła użyło. I wleciałem na most i nagle zaczęły bić endermany.
Jezus Maria!
Zobaczysz na nagraniu.
Mikołaj! Ja pier... Ja pierdzielę, ja też miałem zawał! Creeper! Znowu Creeper wysadził koło tego villagera, jaki on jest twardy, że przeżył! No i rozsadził połowę tej farmy.
Ale obejrzysz, jak zobaczysz sobie nagranie, to za- zobaczysz, co się właśnie przed chwilą stało.
Ej, pamiętaj, Oliver, jakbyś spadł, to... To wiesz co, te...
No ale ja bez przypadek nacisłem na perłę, bo mi nagle perły zaczęło stakować, jak zjadłem, nie?
No dobra.
I mi perły zestakowało. I, za, i bez przypadek mi rzuciło perłę podczas tego, nie? I wleciałem na most. Bez przypadek idealnie na most rzuciłem. Przeży...
Aha.
Więc szczęście.
W sumie jakby wleci...
Ej! Ej, ale fajnie! Już mi te rzeczy się świecą.
Ej, który ty masz poziom?
Dopiero teraz zobaczyłem.
Który masz poziom? Ej, który masz poziom? Który masz poziom?
trzydziesty siódmy!
Nie.
trzydziesty siódmy.
A kto, a kto ma największy poziom?
Nie, no ty.
Bo już mam za siedemdziesiąty, za siedemdziesiąty.
No, ona... Ej, słuchaj. Natalia będzie grać tutaj za chwilę.
Ej, ale zaraz mam siedemdziesiąty poziom. Jako pierwszy, pierwszy na serwie. Ja chcę setny, ja chcę setny, ja chcę setny.
Wróciłem.
Mikołaj, ty nie zgadniesz, co tu się działo. W ten villager, ej, do, gdy dojechał do tego, on się zblokował w bloku i ten, i, i umierał.
Co?
Oczywiście zniszczyłem ten blok, bo jakby inaczej. I później podszedł creeper, wysadził, nie wysadził nic y, z tej farmy i villager przeżył. Później przyszedł drugi creeper, wysadził połowę farmy, ale obydwoje villagerów, obydwoje villagerzy są tutaj. Wysadził połowę farmy i ten villager znowu też przeżył. Znowu przeżył.
Miki, a ty który masz poziom? Który masz poziom?
Yy, w ogóle nie mam, bo ostatnio ginąłem.
Jest! Jest! Prawie siedemdziesiąty! Jeden poziom, pół poziomu mi brakuje.
Na styk.
siedemdziesiąty poziom!
Co? Ej, czekajcie, bo będzie Natalia nie działa.
Mam siedemdziesiąty poziom na serwie. Największy poziom na serwerze, ale fajne uczucie. A wy co tak podskakujecie do mnie? Hmm, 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 hmm. Już tu do tej ekspiarki tutaj śmiesznej. Tubi, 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 tu.
O, łóżko wysadziło.
Trz, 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 trz. Kto mnie... Sie, dobra, siedemdziesiąt, osiemdziesiąty poziom robię i wra- kusi mnie ten setny wbijać, wie, wiesz? Ej, robić setny Mikołaj, bo mam siedemdziesiąty trzeci poziom. Robić setny?
Dobra, wróciłem.
Nie, a weź teraz zgin.
To ja?
Nie, do Oliwiera mówiłem.
Czemu?
Czemu nie? Śmiesznie by było.
Ja mam siedemdziesiąty piąty poziom, ja ci nie umrę z tym, nie ma opcji. Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić, z tym poziomem.
No tylko siedem, jeszcze jeden poziom, jeszcze, no. Żeby był ten siedemdziesiąty piąty, żeby był taki ten. Możecie tepać, mam siedemdziesiąty poziom. siedemdziesiąty piąty poziom dokładnie. Halo?
To już teraz powinny się małe wieśniaki robić.
A tu wy jesteście. A wy cali na terytorium tacy.
Mikołaj, idź po...
Co?
Idź po szkło.
Wiecie, że tu może się robić golem?
Ale ja już chyba nie.
Wiecie, że tu, wiecie, że tu się może tworzyć iron golem przez nich?
Mam, mam, mam. No może, ale jakieś, ale jakieś jakieś zagrożenie obok.
Wystarczy sześć. Ale jak jest sześć na przykład wieśniaków, dopiero chyba, coś takiego. Jest jakiś limit wieśniaków, żeby się tworzyły. Chyba trzy.
Nie, trzech. Od trzech chyba się tworzą.
No właśnie, i ten. Czyli jakbyśmy mieli to jakiegoś zombie czy coś, to by stworzylibyśmy mieli żelazo.
Z, z, ja, e, z drzewa wypadło jabłko.
Ej, może być trzydzieści siedem szkła?
No.
Hmm.
E, wiesz co, Mikołaj, weź, weź przynieś, weź se motykę i, za, i zasadź te, bo się trochę rozwaliło.
To zaraz idę.
Miki, idę cię okraść. Coś ty tu zrobił? Czemu to jest zabarykado? A bo tam jest wieśniak, czy mi się zdaje?
Tak, tam jest wieśniak.
Aha, barykada.
Ej, o, Mikołaj, dlaczego jest tak, tu jest taka, dlaczego tu jest taka duża dziura?
No. No, żeby tutaj małe wieśniaki wpadały. Bo tam jest spokój dla nich. Tylko nie pamiętam, gdzie on dokładnie był.
No gdzie?
To wyście tego wieśniaka, który sprzedawał.
On był chyba gdzieś tutaj. O! Wpadłem właśnie, wpadłem, wpadłem! Czekaj, zaraz się wydostanę.
Ej, ile, chcia ile chcieli za... Weno mnie tepnij, będę miał mending sobie założę na coś. Weno mnie tepnij tam do tych, co sprzedaje mending.
I oni tam będą wpadać dalej.
No chyba, że, że nie umarł już. Ej, tepniesz mnie tam do tego wieśniaka, co ten?
No tepcie.
Ja sobie tak sto dziesięć F P S-ów, a tak normalnie video settings, to tak unlimited, to ile? Mm, tak lightowo jeszcze, bo nie chcę, żeby za, miał za duże zużycie, dlatego sto dziesięć.
Się kochajcie.
No właśnie.
Co?
Ej, ej, Oliwier! Oliwier, popatrz na Natalię! Ty wyglądasz przy niej jak jakiś śmietnik.
Ale za to mógłbym ją zawsze killnąć i bym był lepszy.
Bez kitu.
A spróbuj ją tknąć.
Tak czy tak tu gram.
Ej, Oliwier, mam dla ciebie prezent.
Ale...
Proszę bardzo. Takie fajne buty złote.
Tak. Tak jest klątwą i uwiązania.
Mam tylko kilkanaście użyć.
A czemu ona mnie pacła? Mam ją pac... No i po co to robisz? Powiedz mi, po co to... No i po co to robisz? No i po co to robisz? Ona wie, że jakbym... To...
Natalia! No nie wcale.
A...
Natalia, kurde, głupia.
A spróbuj, jak jakbym chciał, to bym już dawno killnął.
Bitwa. Ja sobie z boku obserwuję.
Natalia, chodź do bazy.
Ja tu odcinek na...
Natalia, jesteś bardzo niegrzeczna.
Ja tu odcinek nagrywam, a ona takie rzeczy tutaj. No nie grze.
Natalia, chodź do bazy! Chodź, za mną.
Co ty, co ty, coś ty zrobił?
To były ciernie, Natalia. Ja miałem tormsy na zbroi, idiotko.
No przestań to pisać.
Natalia! Pustaku. Oliwier, a ty też nie pisz. Bo zaraz twój poziom zniknie.
Co ty chcesz tym zdziałać? Co ty próbujesz tym zdziałać? Co ty chcesz tym zdziałać? Dobrze ci idzie, bardzo dobrze. No i spró- no czemu ona cały czas próbuje mnie zaatakować? No wstała raz i jej się odechciało. No przestańcie, dobra, ja wychodzę, nara. Mi się nie chce.
Przestań.
A niech spróbuje mnie pacnąć, a niech mnie spróbuje uderzyć, to ja jej zas.
Natalia, bo ja cię teraz zabiję.
O. Czemu ona mnie bije w ogóle?
Natalia.
Czemu ona mnie tak w ogóle bije?
Tala, nie rób. Natalia! Dobra, Natalia, chodź do bazy. Bo idziemy do monumentu, co nie?
No, tylko ja muszę żarcie ogarnąć, bo przez nią, żeby H P mi się zregenerowało, musiałem zeżreć.
Do bazy. Do monumentu. Bo trójząb dla ciebie. Bo ona nie będzie miała miecza, tylko będzie miała trójząb.
A trójząb jest słaby z damage'em.
Serio? Naprawdę tak uważasz?
Tak.
Ale można nim rzucać i to jest plus.
Ale ja znam fajny... A ja, ja na przykład jakbym wziął...
Ej, czekaj, bo Natalia się pyta, co już powiedział. Natalia odpowiedział, że trójząb jest słaby. Ale i tak go dostaniesz, bo to jest dla mnie prezent.
Przynajmniej dla mnie. Dla ciebie prezent. Aha, X D.
Dla niej prezent.
Spoko.
Ja se chcę swój zdobyć, bo ja znam fajny enchant. Tam... <laughs> Możesz ją... Możesz ją jakoś uspokoić?
Natalia!
Weź jej, ta, weź jej tam daj bana na minutę. Spróbuj, czy działa. Nie ma.
O!
Nie ma.
Co mówisz? No. Wrzucę, wrzucę. Tak. Dobra.
A ty... Co ty byś mu dał mógł sprzedać? Sprze- Co ja bym... Ej, ale szklane butelki za emeraldy.
Natalia, gdzie ty masz coś?
To jest bardzo dobra opcja. Weź no pożycz trochę szklanych butelek. Masz?
Natalia! Gdzie ty masz ten... E, wszystkie te...
O, Impaling.
Wszystkie te... E, marchewki?
O, Quick Charge. Impaling. Ej, to mogę...
Teraz...
Ja mogę dać jej enchant Impaling, czyli będzie przed niej przez trójząb przylatyła przez innych. Że nie walnie w jedną osobę, tylko przez kilka osób. Dać jej ten enchant już na trójząb, czy nie?
E, nie musisz. Ja sobie teraz...
Ale zrobię. Ja, ja zrobię, bo może się kiedyś przydać.
Co jest do cholery? O kurde, z dziesiątego poziomu, z trzydziestego siódmego poziomu koszt e, dania łuku w łuk kosztował mnie dwadzieścia siedem poziomów.
O, Loyalty! To się przyda.
Dobra, ile idę?
Loyalty mam, nie wiem, czy wiecie.
No ja też mam Jola i
Loyalty.
Ej, czemu w Netherze jest papuga? Dosłownie w, w portalu.
To ja mam takie lagi.
A nie, nie mogę. Fajnie, dobrze wiedzieć.
O kurde, jak się kilofik naprawił.
No wiem, mi, mi nagle z któregoś tam poziomu na któryś się nagle pojawia, nie? Ja mam całe eku pełne. A ja w sumie do shulker boxa włożę. Bo mam niby te shulkery, ale nie używam. To się może przydać w wyprawie.
Co?
To...
Oliwier, który masz poziom?
Nie, nie zabijaj, bo cię utłukę.
Oliwier, to jest potrzebne. Twoja śmierć jest potrzebna.
Nie! Nie, nie dam.
Dokładnie, Oliwier.
Sam se zróbcie poziom, ja se muszę expić.
Oliwier!
Nie.
Oliwier, który masz? Dobra, no to walczymy.
Nie.
Polo, ja poluję Oliwiera.
Nie, ja mam sześćdziesiąty piąty poziom.
Oliwier, ja muszę cię zabić.
Nie, nie dam się. Ja musiałem se expić. Idźcie se poexpić. Nie ma bata, nie dostaniecie. No nie dostaniesz, tak ciężko to zrozumieć. Boże.
No Oliwier!
Nie, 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 nie dam.
Ktoś musi umrzeć, żeby wejść na spawna, bo tam jest ocean.
No to ty. A ja mam już tu na łóżku.
Dobra.
Ja nie rozumiem, że ja tu łóżko nacisłem.
Dobra, Natalia, Natalia idzie umrzeć. Dobra, sklej się, Natalia idzie umrzeć.
O.
Jest mądrzejsza od ciebie.
Ja nie dam. Ja mam sześćdziesiąty piąty poziom.
Natalia, gdzie jesteś?
Ale to przecież głupszy się zabija najpierw. A to chyba ja pierwszy idę.
<laughs>
Natalia, gdzie ty jesteś?
sześćdziesiąty piąty poziom mam. No po co to robisz? Nie dam, bo za slognej nie będzie mi.
A dobra, super, rozumiem cię.
Nie.
Natalia, ja cię zabiję.
Ktoś mnie zaś uderzył, nie rozumiem tego, nie?
Co? No, Natalia, ja cię...
Nie, nawet, nawet
Natalia, ja cię muszę zabić. Jesteś też...
jak ona, ona te, po, te poją?
Natalia, to zni...
Te poją.
zniszcz, zniszcz ten, zniszcz te łóżko, zniszcz te łóżko.
Natalia, nie chcę cię martwić, ale bijąc się zniszczyłem ci buty.
Co tu jest? Nie idę tam. Krecik, kupa w taborecik. Co iks de?
Teraz jesteś? Dobra. To wyjdź, śpicie wszyscy, śpicie. To wyjdź.
Nie ma.
Miki śpi.
Co mój, co jej pies robi na mojej głowie?
Ale ja w netherze jestem. To ja chyba nie muszę spać.
No nie musiałeś.
No dobra, dobra. To ty możesz wejść, Natalia.
Dobra. No to... Ja se taktycznie...
No, gdzie jesteś? Ej, co ty robisz? Po co to robisz? No chodź tu, pustaku. Masz twój miecz, masz twoją klatę, masz twój... Ej, rzuciłem ci itemy. Masz wszystkie? Dobra. Ej, one spadły na dno. Dobra, już je mam, już je mam, chodź. Tutaj, patrz tutaj, patałachu. Tutaj za tobą, tu. Krecik kupa w taborecie. Masz, ej, masz, masz. Ma, to i marchewki. No Natalia, ubieraj się i lecimy. Dobra, e, Oliwier, tepam cię.
Dobra.
Ej, a to weź mnie też tepnij. To też w sumie pójdę.
Nie mam łódki borówki, bo zapomniałem wziąć.
Czekaj, czekaj, stój, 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 nie tepaj, czekaj. Dobra, tepaj. Zakosiłem łódkę. Bo była tu przy brzegu, to żem zakosił. O. Jak ja tu dawno nie byłem na tym spawnie.
Ja...
No i po co to robisz?
Ej, nie bij! Kurde!
Boże.
Idiotko!
Mam łódkę.
Boże!
Tu, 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 tu.
<laughs> Dobra, Ruth. Natalia, robię dla... Będziemy, Natalia, płynąć razem.
Miki, ale ja mam łódkę. Po co to robisz? Ja mam łódkę.
Kurde. Czekaj. Dobra, daj mi tę łódkę.
Dobra, to Natalia ma...
Masz. To ja, to Natalia pójdzie Oliwierem. Ej, ja wam radzę wyposażyć się w drzwi.
Deja vu! A to spring happened you. Tu, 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 tu. Ale zasuwamy. I drift. Natalia, jeszcze wrócimy się na chwilę po jedną rzecz.
Co?
Jeszcze po, na, po jedną rzecz tu wracam. Na brzeg. A bo jest ochrona spawna! Super. O, tu już nie ma. A nie, jest, Boże.
Dobra. Dobra. Chodźcie. No, Natalia, to czekamy na nich. Miki, gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj. Tylko, tylko jeszcze sobie zrobię trzy drzwi.
Ja właśnie też poszłem po drewno, żeby drzwi zrobić na w razie czego. Wiem, o co ci chodzi.
Kurde, jakie lagi.
Ja wiem o co... I wiem, do czego będzie służyć serce oceanu. Nie wywalajcie go, Seku.
Ui.
Ona, ona ma moją łódkę?
No. <laughs>
Zakusiła mi łódkę.
Ej, ja mam... A bo nie mam przy sobie łódki. Chcę łódki! Dostaniesz łódkę. O Natalii, bo ona mówi, no wskakuj. To nie jest łódka borówka.
Dobra, płyńmy.
Dobra.
Jestem gotów.
Dobra.
O, łódka.
Ahoj, przygodo, czy coś tam.
No, jakoś tak to... Jakoś tak to było. Dobra, płyniemy. Widzowie, to jest na tyle. Jak dotrzemy do monumentu, to będzie kontynuacja odcinku. Nała!